Jak Liroy, ale
No prawie, bo Marcin Porzucek także pochodzi z Kielc i podobnie jak jego krajanin albo bardziej po rapersku ziomal, zasiądzie teraz w Sejmie.
kampanię prowadzę od lat i wiem, jak warto je robić. Trzeba być pierwszym i ostatnim. Ja byłem pierwszy i moje trzy konstrukcje za kilkaset złotych przy głównych ulicach w Pile przez tydzień stały praktycznie same i rzucały się w oczy.
Jego plakaty zalały cały okręg wyborczy i to dlatego jego wygraną przewidywali nawet konkurenci partyjni.
Jak wiedzieliśmy, że mają 3 mandaty, to właściwie nie było wątpliwości wśród nas, że tym trzecim będzie Porzucek, bo kto właściwie?
Lider Prawa i Sprawiedliwości Maks Kraczkowski był widoczny w terenie. Pisowska dwójka Krzysztof Łapiński także, ale nie w pilskim okręgu, tylko w drugim szeregu za Beatą Szydło. No a dwunastka była wszędzie. To zaważyło na ich dobrym wyniku. Może następnym razem wezmą z niego przykład działacze Platformy?
Pani Dudzińska nie prowadziła prawie żadnej kampanii. Pan Bogusławski, wydaje mi się, że uzyskał taki obiecujący jak na młodego człowieka wynik. No nie stać go było na to, żeby zaszaleć tak jak pan Porzucek, żeby był na każdym drzewie, każdym słowie w całym okręgu.
Pomysłu na kampanię zabrakło SLD. Zjednoczona Lewica nie weszła do parlamentu. Pilski poseł SLD, który od 1993 roku zasiadał w Sejmie, nie ukrywa, że mu z tego powodu smutno.
I był Eichler, będzie drugi Eichler. A gdybym ja jeszcze do tego dołączył, to nie byłoby Paszyka, zawsze będzie 9 posłów. Planuję w tej chwili przyglądać się temu, co nowy parlament będzie robił. Najpierw muszę pozamykać wszystkie biura poselskie, bo ja ich miałem 8.
Do wczoraj nie było pewne, czy Lewica przekroczy wymagalny próg wyborczy. Od tego bowiem zależało, czy w okręgu pilskim pozostanie Eichler, czy też wejdzie do Sejmu Krzysztof Paszyk z PSL.
Okazało się sukcesem, ale to też pokazało, że warto do wyborów podchodzić drużynowo, warto pracować nie tylko w pojedynkę przy wyborach, stawiając na indywidualną kampanię, ale wydaje mi się, że Polskie Stronnictwo Ludowe w okręgu pilskim pokazało właśnie, że najlepsze efekty daje filozofia jednak wspólnej pracy.
Albo potrzeba zmiany, stąd tak duży sukces ruchu muzyka Pawła Kukiza. Jego jedynką w Pile był radny miasta, który zapowiada, że z Piłą nie zamierza się żegnać, bo dobrze mu się tu mieszka.
Trzecia siła w parlamencie. Jest ogromny sukces dla ruchu, który tak naprawdę kilka miesięcy temu jeszcze w ogóle nie istniał. Nas nie było, ale było widać, że ludzie chcą zmiany, chcą, żeby reprezentował ich również ktoś, kto będzie myślał o obywatelach zwykłych, nie tylko o władzy.
I tak władzę w okręgu pilskim sprawować będą Maria Małgorzata Janyska, która otworzy biuro w siedzibie Platformy na Śródmiejskiej, Jakub Rutnicki, Kilion Munjama i Zbigniew Eichler z Platformy Obywatelskiej. Z Prawa i Sprawiedliwości Maks Kraczkowski, Krzysztof Łapiński i Marcin Porzucek, a także Błażej Parda z Komitetu Kukiz 15 i Krzysztof Paszyk z Polskiego Stronnictwa Ludowego. A w Wałczu mandat z mało premiowanej szóstej pozycji zdobył obecny poseł Platformy Obywatelskiej.
Jestem zachwycony taką konsolidacją głosów mieszkańców Wałcza. Oni naprawdę wykrzesali z siebie patriotyzm lokalny. Te głosy zostały zjednoczone i dzięki temu uratowaliśmy przedstawiciela w Warszawie.
To duży sukces niewielkiego Wałcza, biorąc pod uwagę słaby wynik Platformy Obywatelskiej w całym kraju.